Siemanko, moi drodzy, w tym filmie pokażę wam jak mieć te komendy na tryb hardcore. Dobra, weszłem do Minecrafta, do TLaunchera i teraz utwórz nowy świat. Albo jak wy już macie już swój tryb hardcore, to możecie na niego wejść i mieć normalnie komendy. Tu sobie wpiszę inne liczby. Nie wiem, na przykład takie coś. Tutaj możemy włączyć, ale jak ustawimy na hardcore, to będzie wyłączone. Przełączymy, to będzie włączone. To sobie wyłączymy, albo jak chcecie, to możecie mieć włączone. Ok. To teraz sobie klikam utwórz nowy świat. Pyk. Dobra. Jak to wszystko mi to pójdzie? Ok. Ładuje się dopiero. Powiem tak, zawsze mam problemy, bo mam zawsze brak odpowiedzi. No. To, że mam brak odpowiedzi. Normalnie mam brak odpowiedzi zawsze. Zawsze mam odpowiedzi. Zaraz mi się załaduje świat. Normalnie. Pięknie, ładnie. No, ładuj się, ładuj się. No to chyba się będziemy musieli widzieć, jak to wszystko się ładnie załaduje. To widzimy się, jak wszystko się załaduje. Dobra, moi drodzy, już ten świat ten się ładuje dopiero. To jest 100%. No. 14:48, jak widzicie. Dobra, mamy tryb hardcore. Serduszka są u nas inne. To klikamy klawisz. Wchodzimy do menu gry. Klikamy udostępnij w LAN. I mamy takie coś. Świat sieci lokalnej. Opcje dla innych graczy. Tutaj mamy zezwalaj na polecenia. Wyłączone mamy. A włączymy to sobie. Tutaj mamy tryb gry przetrwanie, widz, kreatywny i przygoda. Ja sobie ustawię na kreatywa. Teraz klikamy uruchom świat LAN. Sieci LAN. Klikamy to i mamy lokalna gra hostowana na porcie. Tutaj mamy kod do portu. Klikamy sobie klawisz dowolny T albo ukośnik.
I klikniemy sobie G. I możemy to sobie wybrać. Obojętnie jakie są. Mamy adventure, czyli przygoda, kreatywny, widz i survival, czyli przetrwanie. To sobie wpiszę creative. Tutaj sobie mam. Dobra, teraz tak. OK. Teraz na przykład sobie wpiszemy ukośnik help. OK, bo nie wiem, jakie są komendy. Pierwszy raz na przykład gramy. OK, i tutaj mamy po prostu wszystkie komendy. To jest dużo komend. Bardzo dużo komend. Bardzo, bardzo dużo komend tutaj. No. Po prostu mamy bardzo dużo tych komend. Po prostu macie tak samo na przykład różne, żywność, narzędzia, walka, alchemia, ekwipunek, szukaj, zapisane flaszki szybkiego wyboru, transport, mechanizmy, bloki dekoracyjne i bloki budowlane. Wszystko to samo. Pokażę wam jeszcze. Poczekajcie, bo ja nie wiem, co tu mi się ładuje. A dobra, już tam. Pokażę wam, jakiego ja mam skina dziwnego. Ja muszę... Dobra, to zrobię tak. O, to jest mój skin. To jest mój skin, bo tak mi się automatycznie w ogóle robi. No. Ale przepraszam, bo ja wiem, co to mi skoczyło, bo mój kolega próbował się do mnie dodzwonić, ale ja teraz nagrywam odcinek. No. Ja klikam Escape, znowu udostępnij w LAN, mamy to na zawsze, tylko jak wchodzimy następny raz na ten sam świat, to mamy jeszcze raz, że można kliknąć udostępnij w LAN, ale jak będziemy mieć już pierwszy raz tak włączone udostępnij w LAN, że udostępniamy to, to będziemy mieć już takie te, no. No to zapisz i wyjdź do menu zapisywania świata. No. To koniec naszego poradnika. Zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem, żeby wasz żaden pominięty film nie ominął, ani nic innego. Live'y i tak dalej, i tak dalej. Zostawcie łapeczkę do góry, żeby było mi milej i napiszcie na przykład komentarz, nie wiem, kaczka dziwaczka, na przykład kaczka dziwaczka 123, no.
To wam przypnę serduszko. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Do zobaczenia i cześć. Pa!